Motylek. Łapiemy się za zewnętrzną krawędź stopy i staramy się wyprostować nogę. Jeżeli nie jesteśmy w stanie, nie ma problemu. Rotujemy się na zewnątrz. Staramy się czuć najszerszy grzbietu. Staramy się czuć skośny brzucha, lędźwia, jeżeli jest taka potrzeba. Oczywiście całą tylną taśmę w prawej nodze. Zaciągamy nogę na nogę, rotujemy się w stronę pośladka odsłoniętego. Wracamy do pozycji motylka. Druga noga. Ta sama zasada, łapiemy się za zewnętrzną krawędź, staramy się wyprostować nogę. Rotujemy się w stronę nogi wyprostowanej. Zaciągamy nogę na nogę, rotujemy się w stronę pośladka. Wracamy do pozycji. Staramy się wyprostować nogi. Jeżeli nie dajemy rady, nie ma problemu. Możemy złapać się za paluszki. Rozluźniamy. Staramy się każdą pozycję przytrzymać 20-30 sekund. I to by było na tyle.